Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy omawiać sobie temat generatywnej AI cenzury, o której poopowiada trochę Arkadikus. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, może coś dopowiemy. No i jeszcze mamy tam temat o Sony, czyli prawdopodobnie będzie o temacie haku na konsoli, czyli że wyciekły tam klucze, jak dobrze pamiętam.
No chyba nie tak. Sony wymarzyło sobie rozpoczęcie nowego roku. No nie można zaprzeczyć, że japoński gigant rozpoczął ten właśnie 26 rok z takim przytupem, ale nie takim, jakiego by sobie życzył. A ja od siebie zaś powiem, że
Nie tylko Ubisoft dostał w plecki, ale też właśnie Sony dostało atak, więc no mamy taki ciekawy początek roku, gdzie zaktywizowały się ataki hakerskie.
jeśli ten rok zaczyna się od takich afer i takich tematów, od jakich się zaczyna, no bo już kilka filmów było, no to ten przyszłoroczny The Crap Awards może być naprawdę bardzo obfity, a przecież miało być lepiej. Partnerem kanału jest Holly. Zero cukru, zero tauryny. Z kodem Arkadikus 10% taniej.
Nie no, to, że życzyliśmy się...
Pod koniec
Nie no, to, że życzyliśmy sobie, żeby było lepiej, to nie oznacza, że musi być lepiej. Może być i bardzo byśmy chcieli, żeby było lepiej, ale to nie oznacza, że będzie.
2025 roku społeczność technologiczną obiegła informacja, no, która w praktyce podważa fundamenty bezpieczeństwa PlayStation 5, bo mowa o rzekomych wyciekach tzw. PlayStation 5 ROM Keys, czyli kluczy boot ROM konsoli, no, które tworzą taki najgłębszy poziom zabezpieczeń. Jednocześnie w branży pojawiły się też doniesienia o dwóch, no cóż, bardzo kontrowersyjnych patentach Sony dotyczących sztucznej inteligencji w grach. Jednym, który mógłby grać za ciebie, a innym, który mógłby ocenzurować to, co widzisz na ekranie w czasie rzeczywistym.
Obie te rzeczy są bardzo złe. Bo kupując grę, ja nie chciałbym, żeby coś było cenzurowane w locie. Ja chcę dostać grę taką, za jaką zapłaciłem. Proste. Jeżeli coś będzie mi ocenzurowywane tylko dlatego, bo nie wiem, bo dajmy na to, będę miał w przyszłości dzieciaki albo nie wiem, będę miał, opiekował się starszymi rodzicami albo coś i nagle okaże się, że musi być ocenzurowane, bo coś tam, no to come on, nie za to płacę. A generalnie jeżeli miałbym mieć taką sytuację, to ja automatycznie przerzucam się na retro gierki i do widzenia. Nie będę się w coś takiego bawił. Kolejna sprawa odnośnie tego przechodzenia samemu. To miażdży praktycznie jakikolwiek sens grania, no bo generalnie grasz po to, żeby mieć z tego frajdę. Jeżeli nie umiesz jakiegoś bossa przejść, to zazwyczaj problem jest w tego typu, że albo masz za mało skilla, albo zbudowałeś zły build, albo generalnie jesteś tu za wcześnie. I powinieneś iść w inne miejsce, pofarmić, poekspić i wrócić. Więc nie jest to dobre to, co Sony nam próbuje tutaj sprzedać jako cudowny kotlecik. To jest bardzo złe.
To nie są pojedyncze ciekawostki. Razem to wszystko tworzy obraz firmy, która naraz traci kontrolę nad własnym sprzętem i to od strony hardware'owej, próbuje przejąć kontrolę nad twoją rozgrywką, a także chce edytować treści gier, wiecie, w locie. I odrobinę to brzmi jak dystopia, prawda? No właśnie, a to wszystko przecież for the players.
Dystopie zawsze źle kończą.
Zacznijmy może od tematu bezpieczeństwa, bo PlayStation 5 opiera swoje zabezpieczenia na tak zwanym właśnie bootROM. Jest to kod zapisany na stałe w procesorze konsoli. Za jego pomocą system sprawdza, czy oprogramowanie jest autoryzowane przez Sony, zanim pozwoli mu się uruchomić, i ten poziom zabezpieczeń nazywa się Level Zero. I to od niego zależy tak zwany cały łańcuch zaufania konsoli. I pod koniec grudnia 2025 roku w sieci pojawiły się rzekome klucze bootROM, czyli zestaw danych kryptograficznych umożliwiających odszyfrowanie tego pierwszego uruchamiania PlayStation 5. Okej, fajne mambo jumbo, tak? Nie udawaj za kolaku, że się znasz, tylko mów, o co chodzi.
Szybka sprawa. Generalnie mieliście PlayStation 2 i mieliście, że tak powiem, taki piracki mod, żeby można było odpalić gierkę, która była nieoryginalna, no to to będzie dokładnie to samo. O ile się potwierdzi, że to rzeczywiście tak było. Więc no to tak w skrócie wygląda.
No to otóż proszę o to, co to oznacza. Po pierwsze, Sony nie może cofnąć tych kluczy aktualizacją systemu, bo są one zapisane w rdzeniu konsoli. A jeśli klucze są prawdziwe, no to otwierają drogę do głębszego zrozumienia i potencjalnego też złamania zabezpieczeń PlayStation 5, a to z kolei może przyspieszyć rozwój narzędzi do jailbreaków, homebrew czy modyfikacji oprogramowania, a w dalszej perspektywie także do piractwa.
Ba, mało tego, jeżeli nawet zmienią te klucze fizyczne, to to, co wyciekło do tej pory, pozwala poznać sposób logiczny, jak to zostało zaprojektowane, przez co będzie można właśnie zaprojektować narzędzie, które nawet jeśli będą nowe klucze, to też będą złamane, bo najzwyczajniej w świecie narzędzia już będą.
Obecnie pojęcie jailbreak
To jest najskuteczniejsze w momencie, kiedy nie wiesz, jak to działa, żebyś nie mógł tego skontrować. Moment możliwości skontrowania właśnie się pojawił, więc jeżeli nie będzie to przebudowane, to nic się już raczej nie zmieni. Może być drobne ulepszenie, ale to raczej będziemy mieli taką sytuację jak z PS2, że no jednak piractwo może się rozwijać. I tutaj teraz będzie kwestia tego, rzeczywiście mogą być podnoszone tematy, że w sumie gry są turbodrogie. Bardzo często są ciężkimi krapami, które są bardzo mocno zabugowane na premierę i to jest bardzo złe. I że płacimy dużo pieniędzy, dostajemy bardzo mało wartości tak naprawdę. I bardzo dużo ludzi może chcieć to usprawiedliwiać, że piractwo będzie jako alternatywa. A więc wiecie, no generalnie był już taki kiedyś czas, że playki były bardzo mocno piracone i możemy się doczekać znowu takich czasów i ewentualnie mogłoby coś zmienić wydanie kolejnej generacji konsol, Bo no raczej to będzie już przegrana walka, jeżeli to rzeczywiście się wydarzyło.
Nie oznacza jeszcze, że no, dziś pobierzesz piracką grę z internetu i odpalisz ją na PlayStation 5, ale daje osobom pracującym nad łamaniem zabezpieczeń taką mapę całego procesu uruchamiania konsoli. Coś, co zwykle może zająć miesiące albo lata badań oraz inżynierii wstecznej. I warto też wspomnieć, że no, w momencie powstawania tego materiału Sony nie odniosło się do sprawy. Nie wydało żadnego oświadczenia. A gdyby się nic nie stało, to powinien powiedzieć: nie, sorry, to są jakieś fake newsy, nie mamy żadnego
Co mają wam teraz powiedzieć? Na zasadzie takiej, nie mogą powiedzieć, że to jest fake news, jeżeli to nie jest fake news, więc siedzą i milczą, liczą na to, że temat sam umrze, co może oznaczać, że rzeczywiście coś jest na rzeczy i że no, że jednak tak było.
problemu. Tego jednak nie ma. Być może badają sprawę. Ale dlaczego Sony nie może tego naprawić? No bo nie może tego zmienić aktualizacją czy załatać oprogramowaniem, no bo główna słabość tego bootromu polega na tym, że jest on zapisany fizycznie w chipie. Jeśli wyciek jest prawdziwy, a społeczność hakerów, no i eksperci branżowi traktują to jako coś bardzo prawdopodobnego, to jedyną taką naprawą byłoby wprowadzenie nowego hardware'u, czyli produkcja PlayStation 5 z nowymi kluczami i wymiana dotychczasowych chipów. I prawdopodobieństwo takiego ruchu ze strony
Sama wymiana kluczy będzie zbyt mało, trzeba byłoby przeprojektować to. Na to im nie pójdzie, bo to jest duży nakład pieniędzy, więc raczej będą musieli się pogodzić z tym, że przegrali tą walkę, tą potyczkę z piratami. Bo to już jest tylko teraz kwestia czasu, kiedy to zostanie bardzo mocno spopularyzowane.
Sony jest, delikatnie mówiąc, niewielkie ze względu na koszty i logistykę. No po prostu słuchajcie, no co się będziemy targować, nie ma najmniejszych szans, choćby skały srały, to się nie stanie. A tej sytuacji na pewno nie pomagają też rosnące ceny RAMu bądź jego komponentów. A w świecie hobbystów konsolowych, no taki wyciek kluczy, takich kluczy właśnie, no to jak
Właśnie akurat ceny RAMu mogą być dla nas w tym momencie też dobre, ze względu na to, że hardware nie powstanie zbyt szybko następna generacja konsol, więc siłą rzeczy to trochę przymusi wszystkich do lepszej optymalizacji gier, ze względu na to, że będzie tylko taki, a nie inny hardware i oprócz tego jeszcze jeśli zabezpieczenia będą miały ten problem, że będą nieskuteczne, to jeszcze dodatkowo dochodzi presja ze strony piratów, czyli to oznacza się, że żeby firmy mogły się realnie utrzymać, to będą musiały dostarczać nam raz, że dobry produkt, dobrze zoptymalizowany, no bo jak będą chcieli, że tak powiem, konkurować z piratami, skoro od piratów dostaniesz za free, a u nich musisz zapłacić gruby hajs i jeszcze są problemy. Więc no jest tutaj bardzo dużo, jak to się mówi, takiego do rozważenia sytuacji.
znalezienie tak naprawdę świętego Graala, bo to moment, w którym zamknięta dotąd platforma zaczyna po prostu pękać od środka. Bootrom to fundament całego systemu bezpieczeństwa, więc jego kompromitacja daje badaczom i hakerom też, jakby nie patrzeć, coś, czego wcześniej nie mieli, czyli pełną mapę tego, jak PlayStation 5 startuje, weryfikuje kod i decyduje, co wolno mu uruchomić, a w praktyce otwiera to zaś drogę do uruchamiania nieautoryzowanego kodu, tworzenia customowego firmware'u, uruchamiania emulatorów, no i narzędzi deweloperskich, modyfikowania gier, a w dalszej perspektywie także właśnie do piractwa, co może być dla niektórych kuszące, patrząc na ceny dzisiejszych gier. I jak już wspomnieliśmy, na tym etapie nie oznacza to jeszcze, że jutro wszyscy będą pobierać torrenty z grami na PlayStation 5. Jasne. Do tego potrzebne są kolejne luki w systemie operacyjnym lub w zabezpieczeniach DRM.
Ale te już będzie dużo łatwiej znaleźć.
Ale zmieniło się coś ważnego. Zniknęła tak naprawdę jedna z najważniejszych, największych barier technologicznych i zamiast błądzić, wiecie, po omacku, to osoby pracujące nad takimi rzeczami jak właśnie jailbreaki dostały teraz w ręce klucz do drzwi, za którymi kryje się cały
Bo problem polegał na tym, że nie dało się konsoli uruchomić, nie? A teraz jeżeli konsola już będzie startowała, no to cała reszta to już jest kwestia dopracowania. Jasne, to nie jest łatwe, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że całkiem szybko to zostanie dopracowane, bo bardzo duża ilość osób będzie miała w tym żywotny interes.
mechanizm konsoli. A historia pokazuje też jedno, że kiedy taki poziom dostępu już raz wypłynie do sieci, no to zatrzymać go jest praktycznie niemożliwe. To, można powiedzieć, nie jest sprint, tylko początek maratonu, którego Sony już nie może wygrać. No właśnie, ale wieści z obozu Sony jest jednak więcej, bo podczas gdy no, część społeczności graczy faktycznie z wypiekami na twarzy śledzi informację o wycieku kluczy bootowanych PlayStation 5, to japoński gigant patrzy w zupełnie innym kierunku. A jest nim coś, co można by nazwać gracz kontra AI. I według doniesień serwisu All About AI firma zgłosiła patent opisujący system oparty na jednym bardzo konkretnym założeniu, że gdy utkniemy w grze, to sztuczna inteligencja przejmuje stery i gra za nas. Albo pokazuje nam, jak to zrobić. Nawet teraz PlayStation 5 są te takie
No i to jest w tym momencie słabe, że ja jako gracz nawet nie będę o tym decydował, czy chcę, żeby mi pomogła, tylko że ona stwierdzi, słabo se radzisz, wiesz co, przejdę to za ciebie, albo pokażę ci, jak to zrobić. No, zabija to całą zabawę z progresu.
Mechanizmy, wiecie, że to dotyczy chyba tylko first party tak naprawdę gier PlayStation, ale możecie mnie poprawić, bo ja nigdy z tego nie korzystałem, że macie podpowiedzi, tak jakby kafelki z podpowiedziami poniżej gry. Ale tutaj mówimy o tym, że gra gra za gracza. Ten mechanizm, określany jako AI Ghost Player, zakłada, że AI obserwuje rozgrywkę i analizuje sytuację. Może wyświetlić na przykład taką demonstrację przejścia fragmentu w trybie Guide Mode, czyli w trybie poradnikowym lub w trybie przewodnika, albo w konkretnym trybie bezpośrednio ukończyć dany etap za ciebie, drogi graczu. System miałby być trenowany na ogromnych zbiorach danych pochodzących z YouTube'a, z transmisji Twitcha oraz sieci PlayStation Network, czyli na realnych nagraniach rozgrywek, a w efekcie AI uczyłoby się od graczy, jak pokonywać konkretne wyzwania, by następnie robić to w czasie rzeczywistym za użytkownika. Pamiętajmy też, że jest to bardzo realne, bo przypomnijmy sobie chociażby właśnie Google Sima. Mówiliśmy o tym, czyli SI samodzielnie grającą w gry. I teraz mówiąc o tym takim duszku od Sony, stajemy przed no, bardzo poważnym dylematem, bo z jednej strony AI Ghost Player może być przydatny dla osób mających problemy z trudnymi bossami na przykład, tak, zagadkami lub sekwencjami, ale z drugiej strony jest to
Nie zgadzam się. W dłuższej perspektywie AI będzie frustrujący dla graczy. Dlaczego? Dlatego, że to będzie taki duch, którego będzie bardzo ciężko doścignąć, bo jeżeli on będzie uczony na zbiorze wszystkich graczy, to znaczy się, że będzie uczony też na zbiorze tych graczy najlepszych, a umówmy się, że nie każdy jest w stanie doścignąć, znaczy prześcignąć sam siebie, o może tak, bo to jest walka z duchem, czyli za każdym razem jak robisz rozgrywkę, to starasz się pokonać sam siebie i poprawiać swój czas i robić progres, to tutaj może się okazać, że dostaniesz takie AI, które przeskakuje cię o lata w rozgrywce. I na przykład jeśli jesteś niedzielnym graczem, to dla ciebie będzie to zbyt, zbyt frustrujące, bo nie będziesz w stanie jej dogonić. To takie moje czyste rozważania na ten moment.
Myślę, że takie coś też może mieć miejsce i warto to brać pod uwagę.
To całkowita zmiana filozofii grania, no bo czy gra, która sama się kończy, wciąż daje satysfakcję? Wciąż jest grą? Czy pokonywanie wyzwań przez AI to właśnie jeszcze granie?
Znaczy, wiele może się okazać, że część osób będzie stwierdzała, dobra, to niech AI przechodzi grę, ja będę to obserwować jako film. Czyli wszelkie gry akcji totalnie przestaną mieć jakikolwiek sens.
Nie, no i też serio, po co wydawać niemałą kasę na grę, którą przejdzie za nas SI? No czy nie lepiej już wtedy odpalić sobie po prostu filmik z przejścia gry na YouTube? Ja tak robię recenzję. <laughs> Wiecie, nie? I to pytania fundamentalne dla tego medium i trudno znaleźć jednoznaczną odpowiedź w krótkim materiale. Bo jedno jest pewne, patent pokazuje, że ktoś w Sony poważnie o tym myśli i bada takie możliwości. I znowu wchodzimy tutaj w taką wieczną dyskusję w temacie hardcore versus casual. No bo gry mają być dla wszystkich. Bo jak jesteś jebanym lebiegą, tak jak ten dziennikarz, co to tutoriala Cupheada nie potrafił przejść, to nagle gra zrobi to dla ciebie albo za ciebie. No nie wydaje wam się, że to przez to umiera pewnego rodzaju taki duch gamingu? Czy już we wszystkim faktycznie musimy być zastąpieni przez AI? Swoją drogą, ja już mam podejście do tego duszka, jak do tego jebanego zszywacza z Windowsa. Hey, do you need some help? Ale, moi drodzy, to jeszcze nie koniec zaskoczeń płynących z niebieskiego obozu, bo to akurat mnie już triggeruje. Tuż przed świętami Bożego Narodzenia w internecie pojawiły się doniesienia o jeszcze innych pomysłach Sony i przecieki mówią o tym, że Japończycy opatentowali również narzędzie AI, które miałoby modyfikować treści gier w locie, usuwać przemoc, krew czy przekleństwa, rozmywać, czyli zblurować sceny, które są nieodpowiednie. No wiecie, jak w niektórych japońskich filmach przyrodniczych. A nawet modyfikować dialogi. I tutaj powinienem tak naprawdę zamknąć mordę, bo o tym będzie właśnie w The Crap Awards, który jest już na finiszu montażowym, więc lada dzień, lada moment, ale mimo wszystko i tak to wyjaśnię, więc będziecie mieli tak jakby szerszy kontekst rantu właśnie w The Crap Awards. A tutaj podam tylko takie informacje, nie? Założenie patentu brzmi marketingowo, ogólnie przyjaźnie od personalizacja treści, jej filtrowanie pod kątem młodszych graczy, bo to zawsze o młodszych graczy się rozbija. Ale konsekwencje są znacznie głębsze, bo to narzędzie może zmieniać zamysł artystyczny twórców gry, może narzucać zmiany, które nie były przewidziane, lub może wprowadzić kontrolę treści w grach bez zgody deweloperów. I nie mówimy tutaj o rodzicielskiej blokadzie, mówimy o narzędziu, które wpływa na to, co gra ci pokazuje, a to już przekracza granicę takiego
No, tak jak wcześniej mówiłem, temat jest taki, że coś zostanie wycięte z gry, za którą zapłaciłem pełną cenę tylko i wyłącznie dlatego, bo nie wiem, bo konsola zobaczyła, że ktoś się szwenda po moim pokoju, jak gram. Bez sensu. W sensie ja uważam, że takie rzeczy nie powinny mieć miejsca i tyle.
zwykłego filtrowania. No i pozostaje też pytanie, w jaki sposób konsola ma wiedzieć, że siedzi przed nią dorosły, a nie dziesięciolatek? Sprzęt będzie wyposażony w kamerę? Kto wie, być może konsola PlayStation 6 będzie miała właśnie bazowo taką kamerkę i jej odblokowanie będzie nas kosztowało coś dodatkowego. Hej, ta gra zawiera treści nieodpowiednie dla najmłodszych. A u ciebie gdzieś tam zobaczyliśmy, że masz dziecko, jak ja, trójkę. Aby odblokować, to zapłać dodatkowe 5 dolarów. Albo gry ze założenia będą wychodziły z blokadą go i tak dalej, bo wiecie, trzeba chronić dzieci, a my nie mamy tej kamerki i nie mamy jak jej obserwować, ale jeżeli ty chcesz mieć kontrolę, to dopłać jeszcze tego piątaka, to będziemy wiedzieli, że ta karta należy do ciebie i wtedy ty jesteś dorosły, no bo masz kartę i możesz grać. Ja wiem, tutaj strasznie lecę i spekuluję, ale no czy nas już ta branża nie nauczyła, że jeżeli wymyślisz sobie coś najgorszego, to oni wychodzą, hehe, to jest najgorsze, popatrz teraz. No tak czy inaczej, nie wygląda to dobrze, bo może to poważnie naruszać chociażby naszą prywatność. Oczywiście wszyscy klikną akceptuj EULA i potem będą się dziwić. Zwłaszcza gdy przypomnimy sobie o ostatnich atakach hakerskich na serwery wydawców, albo właśnie o wyciekach kluczy bootowanych, bo jeżeli nowy sprzęt ma teraz mieć na przykład kamerę, którą będzie kontrolowało, czy u nas jest dzieciak, czy nie, no to przy takim wycieku kto wie, czy nie będzie to niebezpieczne. No i właśnie teraz, patrząc na całość, wyłania się taki bardzo niepokojący obraz, bo z jednej strony mamy wyciek kluczy ROM, który oznacza, że no Sony zaczyna tracić kontrolę nad własnym sprzętem, jego bezpieczeństwem i nad tym, jakie oprogramowanie faktycznie może działać na konsoli. Fundament technologicznej, technicznej, przepraszam, dominacji platformy zwyczajnie tutaj pęka, a z drugiej strony pojawia się AI Ghost Player, czyli technologia, która nie dotyczy już zabezpieczeń, ale samego doświadczenia grania. No i ta próba przejęcia kontroli nad rozgrywką, nad tym, jak i czy w ogóle gracz pokonuje wyzwania, to jest coś absurdalnego. No i na końcu mamy też właśnie cenzurę serwowaną przez Sztuczną inteligencję no, w czasie rzeczywistym, czyli narzędzie, które dotyka samej treści gry, nie tylko tego, jak gramy, ale tego, co widzimy, co słyszymy i jakie emocje dana scena ma wywoływać. To nie są osobne tematy, to jest po prostu kierunek. Od sprzętu zamkniętego przez software wspierający do platformy, która decyduje, jak, w co i czy w ogóle grasz. Drogie Sony, get fucked! Jeśli wycieki kluczy bootowalnych się potwierdzą i zostaną wykorzystane do głębszych exploitów, Sony stanie przed bardzo poważnym problemem technologicznym i wizerunkowym. To, co kiedyś zdarzyło się z PlayStation 3 czy Switchem, może powrócić z jeszcze większym impetem. A pamiętajmy, że według ostatnich raportów, o tym też mówiliśmy na kanale, z USA gracze kupują coraz mniej sprzętu i gier fizycznych, bo są one coraz droższe. I jeśli pojawi się realna możliwość piractwa, to wiele osób z niej skorzysta i wydaje mi się, że w tych czasach nawet mocniej i częściej niż w tamtych zamierzchłych. Jednocześnie proponowane rozwiązania AI budzą równie poważne pytania o przyszłość grania. No, czy stanie się ono bardziej dostępne, ale w taki karykaturalny wręcz sposób, czy mniej satysfakcjonujące, bo gry de facto zamienią się po prostu w filmy, bo my będziemy oglądać, jak nam duszek je przejdzie, a może też bardziej kontrolowane przez algorytm, no i nie będziemy mogli już nawet podyskutować o tych grach, bo każdy doświadczy ich inaczej. To nie są drobne innowacje, to decyzje, które mogą zmienić relację gracza z grą na lata albo na zawsze. Moi drodzy, pamiętajcie o Holy 10% taniej z kodem Arkadikus, smaczna, no chociaż też trzeba znaleźć swoje smaki, więc polecam tutaj chociażby startery i zdrowsza alternatywa dla energetyków, zero aspartamu, zero tauryny, zero cukru. A was, moi drodzy, to ja pytam, co sądzicie o pomysłach Sony, bo wtopę z bootowalnymi kluczami, no to jeśli się to potwierdzi, to każdy pewnie wyśmieje. Ale co sądzicie o pomysłach związanych z kontrolą gier oraz przechodzeniem ich za nas? Dajcie znać w komentarzach. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!
Wszystko jest bardzo mocno zależne od tego tak naprawdę, jak będzie wyglądać docelowy użytkownik tej PS-ki, bo najzwyczajniej w świecie możemy mieć sytuację taką, że część ludzi będzie przyzwyczajona do tych wszystkich mechanizmów, które chcą wprowadzić, czyli że będzie ułatwienie w stylu jak się zatnę w miejscu w grze i nie będę umiał przejść dalej, to przejdź za mnie. I to może się przyjąć na zasadzie takiej, że ktoś przychodzi po robocie i chce się typowo odmurzyć i nie chce tam jeszcze dodatkowo skillować gierki, bo nie wiem, bo najzwyczajniej w świecie, bo nie ma na to ochoty. Z drugiej strony możemy mieć część graczy, która się oburzy. No i kolejna taka sprawa, no jeżeli autentycznie wyciek danych jest na serio, a wszystko wskazuje na to, że jest, no to może się okazać, że autentycznie piractwo może przeżyć renesans, bo najzwyczajniej w świecie okaże się, że ludzi po prostu nie stać na gry, a jednocześnie duża część osób stwierdzi, że oni nie chcą płacić za gry tego typu, które zabierają im po prostu wolność, bo nie czarujmy się, można by było powiedzieć, że gry do tej pory to były takim eskapizmem, można było się po prostu przenieść do innego świata i była to swego rodzaju wolność, można było podejmować różnego rodzaju decyzje. No tutaj w tym momencie będziemy mieli mocną ingerencję w ten system. No i druga taka sprawa, że cenzura to nigdy nie była dobra i ludzie bardzo mocno zawsze robili na przekór, jeśli była cenzura, więc no tutaj też się może tak okazać, że wyjdzie z tego mocne na przekór.
Jak to będzie ostatecznie wyglądało, zobaczymy zapewne w niedalekiej przyszłości. No a na tą chwilę to byłoby tyle. Także do zobaczenia, hej.